Skoro Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi, to jak powstała reszta ludzkości? Czy rozmnażali się między sobą? A może raj był czymś znacznie bardziej tajemniczym niż nam mówiono? Wyobraźmy sobie scenę w raju, doskonałe miejsce, idealnie dopasowane do życia dwóch istot, Adama i Ewy. Biblia mówi, że byli oni pierwszymi ludźmi stworzonymi przez Boga na jego obraz i podobieństwo. Ale tutaj pojawia się pytanie, które nurtuje teologów, historyków, a nawet współczesnych myślicieli. Skoro Adam i Ewa byli pierwszymi, to skąd wzięła się reszta ludzkości? Biblia wspomina o tym, że Adam i Ewa mieli wielu synów i córek. Najbardziej znani są Kain, Abel i Set, ale ich rodzeństwo pozostaje w cieniu historii. Z teologicznego punktu widzenia możliwe jest, że rozmnażali się oni między sobą, co w dzisiejszych czasach byłoby niedopuszczalne zarówno moralnie, jak i biologicznie. Ale w czasach Adama i Ewy